Cześć, witam Was wszystkich na kanale trzy dwa jeden Crypto, gdzie wiadomości dodaję bardzo często, rozmawiamy o kryptowalutach, ekonomii, a także innych zdarzeniach geopolitycznych. Jeżeli podoba Ci się będzie ten content, proszę zasubskrybuj mnie, to nic Ciebie nie kosztuje, ale ma potencjalną wartość dla mnie. I wskakujemy w rynek. Dzisiaj nie będzie standardowo, głównie zaczniemy omawiać poszczególne waluty, trochę skupimy się na nich, gdyż zbliża się jakiś ogromny ruch, widać to już po, po różnych właśnie tutaj wykresach. Tutaj uważam, że Bitcoin już raczej nie pójdzie do końca tego kanału. Postawiłem nawet taką chorągiewkę. Zaraz wam wytłumaczę. Już widać tą świecę czerwoną, która świadczy o tym, że już jest właśnie zwykle odwrócenie trendu, jak mamy taką właśnie równo, prawie przecinającą się. Nie jest co prawda równa, ale jest bardzo znacząca. Jeszcze do końca dnia zostało, została godzina, więc być może wypełni się do końca i wtedy mi się wydaje, Bitcoin może spadać. Um, tu w, raczej już się nie spotkamy, już tu jest bardzo, raczej będzie to tutaj mniej więcej gdzieś, gdzie będzie można coś kupić um, na, na spadku. Podejrzewam, że coś mniej więcej w tej, w okolicach tej pięćdziesiątki piątki, coś w tym stylu będzie można właśnie tutaj kupić, ale to Bitcoin wiadomo już dużo naczesał tutaj, już poszczególne, o właśnie teraz spada właśnie jeszcze do jakiegoś ruchu w czterogodzinówce może dojść, bo jest dość dużo energii, ale czy dotknie na przykład jeszcze na tak zwany kiss for goodbye tej górnej granicy dziesięciu tysięcy, zobaczymy. Wydaje mi się, że spadnie w dół, żeby naładować dniówkę oraz tygodniówkę. Jak widzimy tutaj właśnie ten, ta tygodniówka naładowana tutaj spowodowała właśnie ten ruch. Zaraz tutaj weźmiemy on. I mniej więcej tutaj w tym miejscu Bitcoin zaczął iść do dołu. Tutaj widzimy dołek, taki jaki był już ten ostatni, gdyż było opuszczenie i potem ta świeca go tutaj zakryła całego. Ok? Ale jest dużo innych <clears throat> monet, które po prostu zaczynają wariować. Tutaj Już jakby od tego odbicia właśnie potencjalnego, co sobie zaznaczyliśmy, tutaj na pięćdziesiątce piątce jest odbicie właśnie Litecoina i podejrzewam, że już będzie on konsolidował się jeszcze troszeczkę na, na tej właśnie czwórce. Tu widzimy, że będzie szedł troszeczkę do góry. Podejrzewam, że będzie się odbijał od tej przez jakiś dzień, może dwa. Zaznaczmy sobie tutaj, e, gdzie jest ta opcja. Tutaj sobie zaznaczmy mniej więcej w tym miejscu podejrzewam, że będzie dobra opcja na wejście w niego. Zaraz zobaczymy tutaj. Um, momencik. Zobaczymy sobie tutaj retracement, czyli odbicie, ile on się odbił. O. Czyli widzimy, w tym miejscu jest tak zwane Fibonacci Golden Pocket, czyli złota kieszeń yy, właśnie yy, w, w tego diagramu Fibonacci tutaj, tej tabeli od cofania się. To są tak zwane złote punkty, to są tak zwane punkty, które występują nawet i w naturze. Te oparte Fibonacci jest oparte na liczbach pierwszych. To możecie sobie na Wikipedii zobaczyć, co dokładnie oznacza i kim był Fibonacci. Więc te sześćdziesiąt jeden i osiem to jest taka, taka, taka właśnie słynna wartość tej Fibonacci, która się opiera, więc podejrzewam, że tutaj mniej więcej w tym miejscu dwudziesty, dwudziesty pierwszy nawet, mniej więcej w tym miejscu może dojść do właśnie tego najlepszego kupna, tak powiedzmy sobie. To to jest właśnie Litecoin. Everex. Zobaczymy te same, te same układy, dlatego mówię, że coś się wydarzy, coś ogromnego, gdyż wszystkie te wszystkie formacje, zobaczcie, będą takie same. Będę rysował to samo, czyli od, od wierzchołków do mniej więcej wierzchołków, czyli już tutaj jesteśmy dziewiętnasty, widzicie, to samo pokazują, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i wszystkie one, o proszę bardzo, mają dużą energię, pięćdziesiąt osiem na dniówce, pięćdziesiąt pięć na czterogodzinówce, no trzydzieści sześć, ale widzimy, że tutaj tendencja wzrostowa jest, więc być może taki Everex dociśnie do około trzydziestu trzech, trzydziestu. Ja wiem, że tutaj można to wyznaczyć na podstawie, na podstawie o tutaj tego, czyli jeżeli Everex przebije się przez ten trójkąt, może ten trójkąt by troszeczkę tutaj, na przykład tak niedokładnie go narysowałem, ale się przebije, to Kupuje się tak zwany breakout, czyli przebicie, czyli jest świeca, która musi się zamknąć ponad po prostu i wtedy kolejna, która się otwiera, szybuje w górę. Tak to mniej więcej wygląda. Więc takie rzeczy. Jest tu bardzo dużo monet, także co tutaj jeszcze ciekawego jest? Już niektóre zaczęły się wybijać, proszę bardzo. Digitex na przykład wraca do tego, wraca do swoich właśnie tutaj cen. On, proszę bardzo, tutaj opadł, jak giełda nie została otwarta. Tu była sfera kumulacji, jak widzicie. Teraz jest taki rounding, bottoming pattern, czyli tak zwany już sięgający dna wzór, że już jest koniec. I teraz tutaj właśnie jest opór. I podejrzewam, że jak tylko ta dwudziestka przebije, i też widzicie, też mniej więcej w tym samym czasie, jak przebije, to ten Digitex może pośrubować do góry, bo zmieniła się polityka firmy i chcą stworzyć zdecentralizowaną yy, właśnie tą giełdę, za, którą, za której tokeny będą można jeszcze stakeować, dostawać różne nagrody, więc tutaj odsyłam do Adama Tota i jej, ich telegramu, telegramu właśnie. Tron, Tron zejdzie tutaj pewnie do dołu, do tego, co już sobie wcześniej wyznaczyliśmy. I też, proszę bardzo, tygodniówka idzie w górę, jest energia. No dniówka nigdzie nie pójdzie, więc podejrzewam, że Tron o tutaj będzie, nie wiem, może się odbije i wtedy się dokonsoliduje. Ale jeżeli wszystko zacznie iść do góry, to podejrzewam, że kapitał zacznie napływać też do Trona. Genesis Vision, no tutaj nam opadł bardzo, ale proszę bardzo, już, już można tutaj myśleć o jakimś wejściu, bo będzie zakrzywienie, tak zwany hook. Czyli podejrzewam, że to już nie będzie, ta krzywa nie będzie tutaj problemem. Właściwie to raczej ona nie była tutaj z nami nigdy. Ok. O. A jeszcze inne, na przykład monety Link. Link ma się dosyć dobrze cenowo. O, idzie cały czas do góry, przełamał te kanały właśnie. Więc no tutaj mi się wydaje, że Link było tak zwane partnership z Google, powiedzmy po, pośrednio. Tego ludzie taki właśnie rumor zobaczyli, ale Zcash jest bardzo dobry. Tutaj widzicie jest właśnie ten przykład tej przełamania tej świecy, jest tutaj opadający właśnie ten trójkąt, wierzchołek i tu dochodzi do przebicia. I jeżeli ta świeca na końcu, jej, jej tutaj ciało zamknie się ponad właśnie tą, weźmy na czwórce, o, jeżeli to właśnie do końca się tutaj zamknie ponad, to podejrzewam, że już będzie tutaj ruch do góry. No i jeżeli to wszystko jest właściwe mniej więcej w tym miejscu, to taki Zcash stąd, jeżeli można wejść tutaj na zero przecinek zero jeden dwa bitcoina, może pójść ponad sto procent. Także tutaj bardzo, bardzo dobre wejście. Enigma, którą śledziliśmy, która niestety opadła, ale wszystko opadło, gdy Bitcoin tak robił. W tej chwili ma moc.
Ma siedemdziesiąt dwa, to coś ona niedługo eksploduje. I znowu widzicie? To samo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Czyli już znowu widzicie, dziewiętnasty, dwudziesty, mniej więcej dwudziesty pierwszy w tym, w tym etapie. Też sobie tutaj zaznaczymy, żebyście mogli sobie zobaczyć. W tym momencie mniej więcej też będzie coś dobrego. Basic Attention Token. Wcale się nie zdziwię. Nie patrzyłem na to, teraz już tak na gorąco patrzę. Nie patrzyłem na to, ale weekly, czyli przebił ten nasz tutaj próg i zbliża się do tego głównego progu. Także jest, no tutaj tygodniówki są wyczerpane, ale dniówka o też jest tutaj wyczerpana, czyli B A T raczej nie będzie tutaj eksplodował w tym tygodniu, podejrzewam. Być może będzie jakieś opóźnienie. Enjin Coin. Enjin Coin też tu niczego raczej nie pokazuje. Można, można sobie przedłużyć o tą właśnie krzywą, mniej więcej tak. I zobaczymy, co on zrobi w tym, w tym kanale tutaj. Mniej więcej, jeżeli tak sobie go podłączymy. O, o, cofniemy. Nam się tutaj wyprofilowała. Właściwie tutaj nie ma takiego właśnie wzoru, więc raczej wyłamie się on z tego niedługo. I tutaj mogło to być to, ale nie widzę tej energii tutaj, więc muszę go trochę podnieść, żeby było równo właśnie. Z, o, tak mniej więcej to wygląda. I tutaj myślałem, że przełamie się do góry, ale po prostu było zamiast tutaj uzbierać trochę mocno, było potoczyło się wszystko w dół, cała energia została spompowana na dół, jak widzicie na dniówce. No na czterogodzinówce będzie coś tutaj próbował, będzie próbował iść do góry, ale czterogodzinówka nie, nie da mu tyle mocy. Weźmy sobie Bitcoin Cash A B C, czyli Satoshi's, to nie Satoshi's Vision, tylko A B C, czyli mamy dwie odmiany Bitcoin Cash. Tutaj mamy w naszym kanale, on biegnie. O, i mniej więcej tutaj właśnie opadł, ale wydaje mi się, że, a co na to tygodniówka? Tygodniówka też rośnie. I mamy czterogodzinówkę, która powinna wyprostować nam częściowo ten tutaj spadek. I nasz Ripple.
Tu mamy nasz główny ten kanał, jak widzicie, i tutaj te poprzednie teorie odbicia. I na tygodniówce widać, że coś tutaj się zaczyna dziać. Widzimy tutaj spadek, ale ciekawe, czy przebije tą dwudziestkę. Jak, jak przebije tą dwudziestkę do dołu, to później trzeba poczekać, czy przebije e, właśnie ten, ten dolny, silny kanał. Ale być może zbiera on, widzicie, on ma pięćdziesiąt pięć na, na tym, na czwórce, pięćdziesiąt ma na e, dniówce, a na tygodniówce? Na tygodniówce ma pięćdziesiąt cztery i energia rośnie w górę. Dlatego uważam, że tutaj mniej więcej, mniej więcej w tym miejscu i też widzicie dziewiętnasty, dwudziesty, że może nawet troszeczkę zejść w, w, w tego. A chodźcie, zobaczymy sobie tutaj, ile on mniej więcej zrobił retracement, czyli oddalił się od tych poziomów, czyli dwadzieścia trzy procent pobił, tu pobił. Być może wejdziemy tutaj, będzie można wejść w sześćdziesiąt jeden. A jakbyśmy sobie zrobili retracement od ostatnich, czyli sześćdziesiąt jeden jest już tutaj. Nie wiem, obstawię dwa takie punkty tutaj wejścia, czyli jeżeli ktoś na przykład chciałby sobie posegregować wejście, mógłby wejść tutaj i powiedzmy i powiedzmy tutaj, w zależności od tego, którą, którą oś, od której osi czasu będziemy to liczyć, mniej więcej w tych miejscach. Ja tutaj zmniejszę, żeby nie było, że sobie takie pole tutaj dajemy do popisu. O, mniej więcej coś takiego. No i wtedy silniki trzeba gotować na misję na Marsa. Tygodniówka. Proszę bardzo, tutaj. Podejrzewam, że tutaj mógłby być ten właśnie target, jak wszystko by tak poszło. Czekamy tylko właśnie na hook tutaj w tym, w, w tych osiach czasu, żeby było zakrzywienie i no i zobaczymy. Tutaj bardzo gorąco się coś robi. W dwa tysiące siedemnastym roku, pamiętam tutaj, a był po prostu ogromny, bo nikt się tego nie spodziewał, po prostu wystrzeliło wszystko, odbił się, tak jakby porażenie prądem właśnie z tego kanału następowało i kto wie, czy z tego też tak nie będzie. No zobaczymy. Um. No i to tyle w sumie. Jaką monetę nie zobaczymy w tej chwili, to zobaczymy, że e, wolumen, ok, wolumen maleje, widzicie, jest coraz mniejszy. To, to świadczy o tym, że jest bliski punkt przełamania. Dajmy tutaj, tak samo, widzicie, maleje. Co tutaj jeszcze możemy wziąć sobie? Z R X maleje. E, o, tu będzie też bardzo dobre przełamanie. Podejrzewam, że jak wyskoczy taki ten e, zero x token, To jak wyskoczy stąd, to poszybuje u, od czterech na czternaście to mamy sto, mamy dwieście, trzysta, dwieście pięćdziesiąt procent zysku. Więc to też podejrzewam, że może być niezła petarda. W ogóle w Z R X proszę obserwować, gdyż w, we wrześniu będą mieć swój mainnet, a Z R X jest bardzo, bardzo takim użytecznym projektem. Coinbase z niego korzysta i wiele różnych, na przykład S T O z niego korzystają, także będzie właśnie miał tutaj swoją właśnie, zaraz zobaczymy, co dokładnie Z R X będzie miał. Z R X. Zobaczymy. Tak, trzydziestego, trzydziestego właśnie września mainnet swój to będzie, znaczy to nie będzie mainnet, tak? To będzie, nie, to będzie trzecia wersja protokołu, to na, nadal będzie na mainnecie Ethereum, ale będzie trzecia wersja, czyli jest to gorący właśnie, gorący tutaj pakiet. I tym tematem żegnam się dzisiaj z Wami. Pamiętajcie, obserwujcie różne projekty i y, obserwujcie właśnie Ripple. Zobaczymy, co się stanie. Nie widziałem tej analizy na innym kanale, więc nie wiem, jest to taka moja w sumie analiza, ale no zobaczymy. Trzymajcie się, do potem. Jeżeli podobał Wam się materiał na tym kanale, proszę zasubskrybujcie go, walnijcie w dzwoneczek, dajcie lajka, poszerujcie informacje o tym kanale do swoich znajomych. To nic Was nie kosztuje, ale ma potencjalną wartość dla mnie. Dziękuję bardzo, widzimy się już niedługo.